Siemaneczko, w kolejnym odcinku będę jechał i nagrywał, bo nie mam czasu. Muszę niestety grzeczny trening, albo istety. Ostatnio nic dawno nie nagrywałem vloga, bo tak naprawdę nie miałem czasu tego zrobić. Także teraz nagram. Co będzie w nim? Na pewno farmazoniarze z TikToka postaram się zmontować coś fajnego. Jeżeli chodzi o trenerów personalnych, jakiś trening rzucę, bo obecnie w ogóle, ale to w ogóle nie robię sportów walki. Tylko i wyłącznie ostatnio, w sumie tydzień czasu nie robię sportów walki, tylko i wyłącznie siłownię. Więc jakiś trening rzucę dzisiaj, akurat mi czeka trening FBW. Tak, już troszeczkę splitów robię. Troszeczkę chcę masy mięśniowej złapać, także jakoś to pomału idzie. No i co? Zapraszam Was do oglądania. Jeszcze między pracą zajedziemy do barbera. Ostatnio jak się obciąłem u niego, dużo osób, że tak powiem, zhejtowało, że się obciąłem na Władcę Piekieł. Miałem dwa szlaczki na bani, też jakiś tam szlaczek. Ogólnie mi się podoba i dzisiaj też tak zamierzam się obciąć, także zobaczycie metamorfozę.
Inny człowiek, szakalaka.
No i po robocie, jak widzicie, jest różnica. Łukaszka czerwony jeszcze był ogolony, świeżo. Także polecam na Cyprysowej w Lublinie. Zajebista robota, ale raczej do Władcy Piekieł to ja podobny nie jestem w żadnym wypadku. Końcówka treningu na schodach. Przygotowuję się troszeczkę, żeby na zimę polatać po górach. Także końcówka robimy cardio na schodach. Tak jak sam awatar mówi, miałem pogadać o farmazoniarzach z TikToka. Ogólnie będę jeszcze zapewne streamy robił, takie rzeczy na ich temat, ale postanowiłem troszeczkę rozwinąć temat, ponieważ kolejna osoba mi wyskoczyła, która twierdzi, że liczy się tylko deficyt, a koniec końców mówi o tym, Że ona sama stosuje, je wszystko, stosuje taką dietę polegającą na jedzeniu wszystkiego, wygląda sztos. A na końcu samym szarym powiedziała, że stosuje dietę 80-20. Czyli 80% dobrze, 20% źle. Być może bym nic nie poruszał tematu o tej pani, gdyby powiedziała to na początku i objaśniła tą zasadę zwykłym szarym ludziom, ponieważ ta zasada jest złota, jak dla mnie, ale powiedziała to na szarym końcu, gdzie być może ktoś wyłączy ten filmik w trakcie. Oczywiście w awatarze jest jeszcze dwóch panów, jednego też tam ująłem w TikToku, to już nie będę powtarzał, który wychodzi z założenia jedz wszystko, wyglądaj dobrze, jest dobrze zbudowany, więc obstawiam, że jest autorytetem dla ludzi. No i największego hejtera, który tym się sławi na YouTubie, który też, ale o nim będzie oddzielny film, totalnie oddzielny. Być może nawet stream zrobię. Także mówię, on słynie, teraz zobaczyłem, że wjeżdża w świat sportów walki chyba dlatego, że poczuł, że jakiś tam fame ma, więc obstawiam, że może gdzieś tam wyląduje na jakiejś gali freakowej. I co? No i tym się słynie dla mnie z tego, że właśnie hejtuje ludzi za wszelką cenę. No, mówię, dla mnie hipokryta i nic więcej. Drugi pan, nie będę nazywał po imieniu, po niku. Drugi pan oczywiście dobrze wygląda, jest autorytetem, a wciska ludziom kit, że mogą jeść wszystko, gdzie sam je na pudełkach na 100%, w sensie na pudełkach, na zdrowych produktach bazuje, tak? Dietę ma rozpisaną, a nie tylko ujemny deficyt kaloryczny. No i pani, która ostatnio gdzieś tam mi wyskoczyła, w sumie ktoś mi podesłał też z tym deficytem, a na końcu mówi, że je 80-20, więc pytanie, jak jest wszystko, jak nie jest wszystkiego? Chyba że do wszystkiego zaliczysz 20%, tak jak to powiedziałeś, że 20% to jest wszystko, a 80% to jest dieta. Więc może warto by było to wyjaśnić. Ale tak jak mówię, farmazoniarze na TikToku, wiecie co jest taka żelazna zasada? To powinienem w sumie od tego zacząć. Jak chcesz coś sprzedać, to mów ludziom to, co chcą usłyszeć. I automatycznie taka osoba, jeżeli w kółko słyszy to, co chce usłyszeć, przekształca się to w jej głowie, że to jest prawda i kupi od ciebie dany produkt, im częściej wyskakuje z takim hasłem. Dlatego to nic innego jak zwykłe chwyty marketingowe. Bo kto by nie chciał jeść wszystkiego i nie chudnąć, tak? No każdy by tak chciał. Jeżeli taki trener tak mówi, automatycznie taka osoba myśli, że tak jest, ale w głębi duszy chciałaby się skonsultować, więc automatycznie umawia się na konsultacje, które często też są płatne, umawia się na bądź już umawia się na rozpiskę dietetyczną, tak? Więc jedz co chcesz, to jeszcze dodam tak. Ciekawe, co by te osoby mi powiedziały, jak przychodzi do nich klientka, dajmy na to, ważąca 70 kg, w ujemnym deficycie kalorycznym, a wraz nie chudnie. Co by zrobili w takim wypadku? Bo takich ludzi jest X od groma. I gdzie są w ujemnych deficytach, a nie chudną. Więc mówmy po imieniu. Mam nadzieję, że ktoś opisze to, co by zrobili z takimi klientami, że przychodzą, jedzą wszystko, są w deficycie, a nie chudną. Także czekam na odpowiedź, może gdzieś się pojawi. A tymczasem vlog kończę. Tak jak mówię, chciałem delikatnie opisać, o jednym panu zrobię totalnie, totalnie oddzielny materiał. Jak znajdę czas pomiędzy pracą stacjonarną, bo nie siedzę tylko w internecie, to zrobię totalnie oddzielny materiał o tym panu, ale przyjdzie na to czas, tak jak mówię, znajdę chwilę. A tymczasem życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Oglądajcie KSW jutro. Fajne walki się szykują, chociaż najbardziej elektryzuje mnie starcie Pietrzaka z Musajewem i Rutkowskiego z Pejiciem. Z tego względu, że sam lubię zapasy, wywodzę się z zapasów gdzieś, jest to mój konik, więc automatycznie te walki dwie mnie najbardziej interesują. A Wam życzę wszystkiego co najlepsze w ten weekend, bawcie się dobrze, nie pijcie dużo, trzymajcie się piony.